Witam serdecznie, Kijkowy Szlak, Słubickie Łąki. 8 październik 2012. Dzisiejszy temat to nadmiar wiadomości. Mógłbyś powiedzieć, Waldek, no co ty? Nadmiar wiadomości? Może coś takiego być? Przecież patrząc na wiadomości jako na wiedzę, w tym sensie, prawda? Przecież dobrze mieć bardzo dużą wiedzę, im więcej tej wiedzy, tym lepiej, prawda? I tak dalej, i tak dalej. No tak, ale generalnie wcale nie chodzi o to, żebyśmy byli biblioteką złożoną z setek tysięcy książek, bo wcale nie jest powiedziane, że jeżeli będziemy pakować informację za informacją, będziemy pakować do swojej głowy maksimum wiadomości, ile tylko możemy, to nasze życie będzie wspaniale wyglądało. Ale dlatego, że wierzę w to ogromnie. Nadmiar wiadomości powoduje absolutne rozproszenie. Jeżeli pakujemy do swojej głowy wiadomości z różnych dziedzin życia, chcemy we wszystkim być dobrzy, chcemy na wszystkim się znać, to jesteśmy totalnie rozproszoną osobą. Osobą, która nie jest w stanie skoncentrować się na czymś, co może naprawdę zmieniać jej życie, co może sprawiać, że to życie naprawdę może się toczyć w takim kierunku, jakim się chciało. Oczywiście potrzeba wiadomości, potrzeba wiedzy, to nie ulega wątpliwości, ale nadmiar jej nie ma najmniejszego sensu. Poza tym nadmiar wiadomości, pakowanie do głowy ciągle, ciągle, ciągle wiadomości sprzyja temu, żeby nie działać. <laughs> Tak się po prostu dzieje. No tak tutaj na polu biznesu to jest takie charakterystyczne. Są ludzie, którzy bardzo dużo czytają i bardzo dużo słuchają, pakują tych wiadomości, znają się doskonale, natomiast no, nie są w stanie ruszyć z miejsca, nie są w stanie odezwać się do drugiej osoby, nie są w stanie nawiązać kontaktu, bo coś ich gdzieś tam wewnętrznie blokuje i wydaje mi się, że poprzez kolejne wiadomości, poprzez kolejne informacje, kolejną wiedzę odblokują się, gdy tymczasem po prostu potrzebują zrobić krok do przodu. Potrzebują sobie jakby zupełnie wyczyścić umysł i pójść do przodu, zaryzykować, zaimprowizować. Po prostu tego potrzebują. I wtedy dopiero okaże się, że rzeczywiście mają efekty i wtedy okaże się, że wiedza, którą nabyli, w dużej mierze w ogóle nie jest do niczego potrzebna, a to, co jest potrzebne, wtedy będzie się gdzieś tam w tej praktyce sprawdzać. Myślę, że to tyle. No, ważna sprawa. No, nadmiar wiadomości nigdy nikomu nic pożytecznego na długą metę, na długi dystans nie uczynił, nie zrealizował. Bądźmy rozsądni. Po prostu zdrowy rozsądek tu jest podstawą i to jest coś, co no, <laughs> na co powinniśmy przede wszystkim zwracać uwagę. Zdrowy rozsądek. Nabywajmy tych wiadomości, które nam są potrzebne, niezbędne w tym, co robimy. Orientujmy się ogólnie o tym wszystkim, co się gdzieś tam wokół nas dzieje, ale nie przeginajmy, nie przesadzajmy. A nadmiar wiadomości jest absolutnie niepotrzebny. Absolutnie. Do zobaczenia jutro na Kijkowym Szlaku. Hej!